Prezentujemy najnowszą, najnowszy model Futura z silnikiem po modyfikacjach, gdzie wdrożyliśmy nowe, nowe rozwiązania mające na celu usprawnić i obniżyć koszty eksploatacji pojazdów, z nową skrzynią biegów, z delikatną przebudową nadwozia, którą na pewno znawcy marki i nie tylko zauważą, jeśli mówimy o tylnej części samochodu. To samochód, to samochód, który zadebiutował dwa lata temu. Polską premierę miał na naszych drzwiach otwartych, natomiast na targach jest po raz pierwszy pokazywany tak szerokiej publiczności. dziesięć i sześć dziesiątych metra długości. To jest samochód dedykowany do ciasnych, ciasnych uliczek, ulic miasta, ale też również turystyki dalekobieżnej, bo jest wersja w pełni turystyczna. To oferuje duże luki bagażowe. Dzięki zbiornikowi, który ma czterysta, czterysta litrów, pozwala pojechać w daleką podróż turystyczną. To samochód jak najbardziej klasy, klasy premium, z tego względu, że te samochody nadają się właśnie na grupy V I P-owskie turystyczne, więc to dedykowane jest głównie do nich. Występuje w szerokiej gamie silników od trzystu siedemdziesięciu do czterystu pięćdziesięciu koni. Jest bardzo popularny w krajach górzystych, zamożnych typu Austria, Szwajcaria. Tamte samochody cieszą się dużą, dużą renomą. Natomiast oferujemy i pokazujemy na rynku polskim, uzupełniając naszą ofertę i przypominając, że dzisiaj są nasi klienci w stanie zaopatrzyć się u nas w samochody od dziesięciu aż po piętnaście metrów, wszystko z logiem V D L. Po czterech latach eksploatacji samochodów Euro sześć razem z D A F-em przeprowadziliśmy liczne zmiany i modyfikacje, jeśli chodzi o układ napędowy naszych autokarów. Sam układ wydechowy został usprawniony i zmniejszony, jeśli chodzi o gabaryty, o połowę. Chłodnice zostały również zmniejszone o ponad dwadzieścia procent. To wszystko pozwoliło przeorganizować ponownie komorę spalania i chłodnice ponownie wróciły na czystą drogę, czystą stronę drogi, czyli od środka drogi, a nie od pobocza, co jest korzystniejsze ze względów eksploatacyjnych, chociażby dla, dla chłodnic. Zwiększyliśmy, polepszyliśmy po raz kolejny dostęp do komponentów silnika, co ważne, istotne w celu obniżenia zużycia paliwa silników D A F-a i naszych autokarów, zostały zmodyfikowane komponenty takie jak wspomaganie układu kierowniczego, sprężarka powietrza, gdzie wszystkie te rzeczy pracują teraz, dodatkowe źródła poboru mocy pracują na sprzęgłach.
Jest to ciekawe, jest to bardzo mądre rozwiązanie według nas, ponieważ w momencie, kiedy nie ma poboru mocy przez te komponenty, nie ma, są one rozłączane. To pozwala obniżyć nawet łącznie do ponad pięciu procent paliwa. Jest to bardzo dużo i, i jest to też bardzo oczekiwane przez naszych klientów. Kolejną dużą nowością, dużą zmianą jest zmodyfikowana skrzynia S-Tronic, która ze względu na liczbę zmian, na liczbę modyfikacji dostała nową nazwę handlową i od dzisiaj nazywa się Traxon. Skrzynia mniejsza, lżejsza, bardziej kompaktowa, ale też przystosowana według producenta do większej liczby zmiany biegów, do większej liczby wysprzęgleń. Pojawia się nowa funkcjonalność tych skrzyni, a mianowicie toczenie się samochodu. To jest też, to jest też bardzo ciekawy punkt programu. Samochody wyposażone w Powertrain Predictive Control, nową funkcjonal-, funk-, funkcjonalność, połączone są, mają systemy G P S, połączone są na stałe z satelitami, które informują, gdzie w danym miejscu na drodze Europy znajduje się samochód, i informują, na którym biegu przy tej, w tym momencie samochód powinien być, a na którym za chwilę będzie miał być. I to wszystko jest sterowane automatycznie, co pozwala osiągnąć tak wyśrubowane wyniki, niskie wyniki spalania, jakim się chwalą dzisiaj użytkownicy tych samochodów. Mamy przyjemność zaprosić Państwa na drugą edycję naszego konkursu e, dla kierowców e, jeżdżących naszymi autokarami, e, gdzie prosimy o nadsyłanie zdjęć z wynikami e, wskazywanymi na tablicach, e, na tablicy, w, na zegarach, jaki jest wynik osiągany na jak największym dystansie, jakie jest zużycie paliwa. Te wyniki porównujemy z innymi samochodami, z innymi rezultatami, a zwycięzców nagradzamy atrakcyjnymi nagrodami. Konkurs przyjął się wyśmienicie. Zostaliśmy zalani w pierwszej edycji masą zdjęć i masą, masą informacji od kierowców, którzy zaczęli się prześcigać w osiąganiu coraz to lepszych rezultatów. Możemy się pochwalić, że kierowcą zwycięzcą został użytkownik autokaru piętrowego, gdzie na dystansie bodajże tysiąca kilometrów, nie pamiętam już dokładnie wyniku, osiągnął najlepszy wynik, najniższe zużycie średnie na dystansie tysiąca kilometrów. I on został e, zwycięzcą, niekwestionowanym. Także to też ciekawe, w tym roku właśnie jest druga edycja i liczymy na równie duże zaangażowanie kierowców, gdzie atrakcyjne nagrody i e, koszulki, pamiątkowe zdjęcia, wszystko to powoduje, że wszyscy tworzymy zgraną rodzinę e, pokazującą, jak silnym i dobrym produktem jest dzisiaj autokar V D L Futura na rynku turystycznym.